Powszechny apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen.
Nasze serca stanowią świątynię, w których mieszka Pan Bóg. Z wiarą zanieśmy do Niego nasze pokorne prośby.
Pomódlmy się za Ojca Świętego, biskupów i cały Kościół, co by z odwagą godali nam prawdę, która płynie z Ewangelii Chrystusowej.
Pięknie pytamy.
Pomódlmy się za Polskę, naszą ojczyznę, co by dała radę wszystkim kryzysom i podziałom, co by rządzili nią prawi i mądrzy ludzie, którzy chcą dobrze dla wszystkich Polaków.
Pięknie pytamy.
Pomódlmy się za tych, co tworzyli Związek Górali, za wszystkich tych, co prowadzą tą robotę dalej, co by cieszyli się błogosławieństwem Boga i mieli uznanie między ludźmi.
Pięknie pytamy.
Pomódlmy się w intencji wszystkich dobroczyńców i przyjaciół Związku Podhalan, co by za swoją otwartość serca doświadczyli Bożej opieki i dobra od innych ludzi.
Pięknie pytamy.
Pomódlmy się za nieżyjących członków Związków Górali, co by umocnieni Twoim ciałem za życie dostali się teraz do nieba.
Pięknie pytamy.
Pomódlmy się za nas wszystkich, co my tu są, co by my umocnieni Twoją ofiarą stawali się coraz lepszymi świadkami Chrystusa, tamka Bóg nas posłał.
Pięknie pytamy.
Módlmy się za zmarłych z naszych rodzin, za polecanych Adelę i Adama Król, aby cieszyli się chwałą nieba. Ciebie prosimy. Panie nasz Boże, Ty znasz nasze serca, wysłuchaj naszych modlitw, jeżeli są zgodne z Twoją świętą wolą, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Przyszedł
To Chleba jest i wina, prawdziwy Bóg do nas jest z nieba.